Can you feel it too? Girl, I won't let you go. Stars when the sky comes alive. Let's have a jolly holiday. Holiday. Holiday.
Mysza, oprócz PlayStation, co byś chciał dostać pod choinkę?
Ja?
Nie. Sąsiad.
Ja bym chciał dostać pod choinkę bon na PlayStation. <laughs>
Co bym chciał dostać pod choinkę?
Skarpetki, jak to Ania mówiła.
To na Mikołajki, nie na święta.
Mam takie moje ulubione perfumy, chyba ty chciałbym dostać.
Perfumy?
Tak.
Dobra. Jaki chciałbyś dostać prezent pod choinkę? Taki twój wymarzony.
No PlayStation już mówiliśmy o tym, ale to u mnie.
Ale Adrian bez PlayStation, już mówiłam.
A dobra, jaki budżet?
Boże.
Budżet powiedz mi.
No powiedz w takim przedziale i mniejszym, i większym.
Mniejszym książkę, coś co może
Perfumy!
On mówi perfum.
przywodzić później fajne wspomnienia.
Ty tak mówisz?
Dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Witajcie w odcinku, w którym e, podpowiem wam w kwestii prezentów dla faceta. Pomysł na ten odcinek bardzo wam się spodobał, ponieważ dużo osób na moim Instagramie pisało, że ma z tym problem, nie do końca wie co kupić tacie, swojemu chłopakowi i tak dalej, i tak dalej. Podsunę wam pomysły, które mi się podobają i które ja uważam za fajne, ale również muszę wam przyznać, że zrobiłam mały research. Podpytałam trochę moje koleżanki, co kupiły swoim rodzicom, swojemu facetowi i zapytałam moich dwóch kolegów, czy moje pomysły w ogóle są spoko, tak żeby trochę to zweryfikować, czy na pewno te pomysły są ok. I zacznijmy, moi drodzy, od takich prezentów nienamacalnych. Czyli od prezentów, które pozwolą wam spędzić razem czas, które będą bardziej w formie doświadczenia i wspomnienia, a nie w formie po prostu pudełka z prezentem. I tutaj mam na myśli wszelkiego rodzaju atrakcje. Nie będę wam mówiła o takich typowych, które możecie sobie y, sami sprawdzić, na przykład na jakiejś stronie prezent marzeń czy coś takiego. To są rzeczy w stylu escape roomu, driftowania, nurkowania, fly spot. Tego jest naprawdę cała masa. To są w ogóle, uważam, fajne pomysły, ponieważ zawsze fajnie jest coś razem przeżyć. Szczególnie w naszym dorosłym życiu. Mam wrażenie, że no jesteśmy gdzieś zabiegani, zajęci i nie spędzamy tak dużo czasu z rodziną, a taki prezent będzie pretekstem do tego, żeby spędzić razem po prostu fajnie czas. Oczywiście te prezenty są przy różnych przedziałach cenowych, bo wiadomo, że na przykład jeżeli chodzi o jakieś drifty i tak dalej, no to będą już dosyć wysokie sumy, czy jakiś skok ze spadochronu już tak totalnie szalony, to będzie również wyższa cena, ale takie prezenty tego typu niekoniecznie muszą być w takim przedziale cenowym i moim zdaniem super pomysłem na prezent na przykład będą bilety do teatru, na koncert, e, na przykład voucher do restauracji na menu degustacyjne, albo jeżeli macie trochę niższy budżet, to po prostu voucher na jakąś kwotę em, do restauracji. Najfajniej oczywiście, jeżeli wy będziecie towarzyszyć przy tym całym wydarzeniu, czyli na przykład jeżeli kupicie Powiedzmy, swojemu tacie bilety do teatru, to pójdzie do tego teatru z nim. To też jest ogólnie fajny pomysł dla rodziców, kupić po prostu rodzicom bilety do tego teatru na fajny spektakl. Jeżeli na przykład wiecie, że wasz facet lubi jakiegoś artystę, to kupienie biletów na jego koncert również jest super pomysłem, wtedy będziecie mogli iść razem, wspólnie to przeżyć. Kolejnym pomysłem tego typu jest zorganizowanie wspólnego wyjazdu. Najfajniej będzie, jak będzie to taki wyjazd niespodzianka, gdzie nie do końca powiecie na przykład gdzie, albo co będziecie robić. Mi taki prezent zrobił kiedyś mój Juri, jak miałam urodziny, polecieliśmy na dwa dni do Budapesztu, w ogóle nie miałam pojęcia, gdzie lecę i to było po prostu coś niesamowitego, do tej pory to wspominamy. To są takie prezenty, które dadzą wam taką możliwość, żeby potem usiąść i powspominać. Jeżeli na przykład wiecie, że bliska wam osoba chce zobaczyć jakieś miejsce, zwiedzić jakieś miejsce, to możecie właśnie zorganizować taki dosłownie weekendzik albo nawet jeden dzień spędzony razem. Możecie również wykupić takiej osobie voucher na masaż i to będzie fajny pomysł na prezent dla osoby, która sama by się tego jakby nie zmobilizowała i zawsze będzie znajdowała pretekst, że nie, dzisiaj bo jestem zajęta, bo muszę pracować i tak dalej. Podarowanie takiego voucheru na masaż to będzie taka motywacja do tego, żeby e, na przykład wasz facet się w końcu zrelaksował, miał czas dla siebie. Możecie oczywiście iść na taki masaż dla dwojga. Fajnym pomysłem też są warsztaty kulinarne, które możecie zamówić na przykład do siebie do domu. Ja niedawno byłam na takich warsztatach i powiem wam, że bawiłam się po prostu świetnie. Wiadomo, że to wszystko zależy od tego, jakim budżetem dysponujecie, ale jeżeli chodzi właśnie o takie wspólne spędzanie czasu, to można to zrobić zarówno niskim budżetem, czyli na przykład właśnie bilety do kina, do teatru, restauracja, a jeżeli troszeczkę wyższym, no to już tutaj macie naprawdę ogrom, ogrom takich atrakcji do wyboru. Oczywiście wszelkiego rodzaju prezenty, takie handmade albo sentymentalne, jakieś albumy ze zdjęciami. W ogóle fajnie jest, tylko to już trochę jak nie wiedzieliście wcześniej, to za późno, ale fajnie jest zgromadzić jakieś takie zdjęcia, których na przykład takie powiedzmy, no nie chcę powiedzieć, że przypałowe, ale wiecie, o co chodzi, takie jakby wasze zdjęcia z życia codziennego, yy, takie nie instagramowe i tak dalej, yy, że po prostu gromadzicie sobie taki folder przez jakiś okres czasu właśnie z takimi zdjęciami, które wywołają uśmiech na waszej twarzy, ale niekoniecznie będą do pokazania wszystkim. I na przykład zrobić album z takimi zdjęciami. To na pewno też wywoła dużo uśmiechu na twarzy e, waszej bliskiej osoby. Ogólnie wydaje mi się, że takie prezenty, które generują wspólne wspomnienia, są zdecydowanie fajniejsze niż te prezenty namacalne. Ale jeżeli chodzi o prezenty namacalne, to po pierwsze wydaje mi się, że yy, warto znaleźć rzecz, której dana osoba naprawdę potrzebuje i nie warto kombinować. Mi się wydaje, że kobiety mają tendencję do tego, że po prostu strasznie dużo wymyślają, chcą, żeby to było coś super, kombinują i tak dalej, a to jest tak naprawdę może być zupełnie niepotrzebne, bo faceci często lubią prezenty, które są po prostu praktyczne, które im się przydadzą, z których będą korzystać, więc tutaj warto się zastanowić, co jest po prostu w obszarze zainteresowań takiej osoby. Często też faceci mają takie rzeczy, które już mają mocno podniszczone, do których mają jakiś straszny sentyment, albo są lekko uszkodzone, ale nadal je lubią i nadal z nich korzystają. I wtedy warto na przykład kupić taką nową rzecz. Uważam, że też fajnym pomysłem dla faceta są kosmetyki do pielęgnacji, co może Wam się wydać na początku dziwne. Kobiecie jest zdecydowanie łatwiej iść na przykład do Sephory i kupić sobie dobry krem, a facet w ogóle często używa jednego kremu albo w ogóle nie używa kremu i nie przywiązuje do tego żadnej wagi. W tamtym roku Yuri dostał od mojej mamy krem, pamiętam, z Shiseido i był zachwycony tym pomysłem i tak jak mi powiedział, że sam po prostu by nie poszedł i by sobie tego kremu nie kupił, a super mu się go używało i to był strzał w dziesiątkę ten prezent. Jeżeli chodzi o takie prezenty w stylu perfumy, ubrania i tak dalej, ja jestem zwolennikiem kupowania kart podarunkowych. Może dla wielu z Was wydawać by się mogło, że to jest pójście na łatwiznę. Ja uważam, że nie. Ja uważam, że lepiej podarować komuś taką kartę i mieć pewność, że wybierze sobie na przykład perfumy, które mu się podobają, niż podarować mu perfumy, które wylądują gdzieś tam w szafce i nie będzie z nich korzystać. Dobrym pomysłem na prezent zawsze jest też książka. Dobra książka, nawet dla osób, które niekoniecznie uwielbiają czytać. To właśnie może taki prezent zmotywuje te osoby do tego, żeby przeczytały tą książkę. Kolejna rzecz to planszówki, fajne planszówki, które możecie grać na przykład we dwójkę, czy nawet dla waszego taty taka gra planszowa będzie spoko. Myślę, że...
Żona moja
Serce moje,
nie ma takich.
jak my dwoje.
Chciałam powiedzieć, chciałam powiedzieć, że nagrywam odcinek o prezentach dla mężczyzn.
A my wyszliśmy?
To zrobimy teraz tak, ja was przeniosę do materiału, który nagrywałam w Elektrowni Powiśle, ponieważ tam kupowałam prezent dla Jurija.
Strasznie było płatkie.
Już go dostał, więc jakby spoko. I tam pokażę wam dużo fajnych miejsc, gdzie będziecie mogli już kupić taki namacalny prezent. Dużo pomysłów, dużo sklepów, w których są fajne jeszcze dla facetów. Elektrownia Powiśle jest sponsorem tego odcinka, także ja was teraz tam przenoszę i zaraz do was wracam. Jestem już w Elektrowni Powiśle i tak jak wam mówiłam, e, kupię tutaj dzisiaj prezent dla Jurija, ale ponieważ tutaj wiem, że jest kilka sklepów, takich typowo właśnie, że wiem, że Juri znalazłby w nich coś fajnego. Przejdę się po tych sklepach, przy okazji wam je pokażę, może was zainspiruję, ale jeżeli stwierdzę, że nie jestem przekonana i że lepiej, żeby to on sam podjął decyzję, to po prostu kupię mu taki voucher. Tutaj również możecie kupić i zamówić też online voucher na określoną kwotę do wykorzystania po prostu w Elektrowni Powiśle. I wtedy Juri wybierze sobie ten prezent sam. Też słuchajcie, jeżeli na przykład spodobają mi się jakieś buty dla niego, a wiem, że chciałby jedne buty, no to nie pewno, bo nie będę kupowała butów, bo to po pierwsze przynosi pecha, a po drugie, znając mnie, nie trafię z rozmiarem. Myślałam też, żeby kupić mu w Levisie kurtkę i ją skustomować. I zaraz, słuchajcie, pójdę zapytać się dokładnie, jak to wygląda, bo słyszałam o takiej opcji, że można taką kurtkę sobie spersonalizować. I na przykład mogłabym na takiej kurtce mu napisać Jura. To było naprawdę fajne.
Generalnie może Pani spersonalizować praktycznie wszystko. Kwestia jest tak naprawdę własnego pomysłu i jakiejś wizji na to, bo personalizujemy kurtki, spodnie, bluzy, są naszycia, jest malowanie, przerabianie, naszywanie. Natomiast
I rozumiem, że sobie ja mogę dowolnie wybrać wszystkie rzeczy i mogę wam to po prostu tutaj przedstawić, czy muszę wam wysłać jakiś projekt?
jedna i druga opcja jest do zrobienia.
Dobra, super.
Jedyne co tutaj tak naprawdę dodam, że Nie wszystkie rzeczy są po prostu możliwe w, do zrobienia w sklepie i po prostu takich rzeczy po prostu nie przyjmujemy, bo jak pokażesz Kasia tam, bo tam jest cały ruch i jeszcze mamy książeczkę z tymi projektami.
No jasne. Jasne, jasne. A mogę zobaczyć takie przykładowe? Super. Mi się strasznie ten Mikołaj spodobał, ta kurtka z Mikołajem. Zastanawiam się, czy nie kupić Juriowi kurtki i nie napisać mu tutaj Jura i nie zrobić... No właśnie nie wiem do końca, musiałabym się zastanowić, co, co bym tutaj chciała, żeby było. To jest naprawdę fajny pomysł na prezent. Spersonalizowana rzecz, właśnie kurtka, spodnie, mega. Słuchajcie, idę dalej, wiem, że jest tutaj sklep, w którym można zrobić takie skórzane buty na wymiar. To też jest super pomysł na prezent dla faceta. Po prostu voucher na naprawdę fajne, porządne buty. Butów się nie daje w prezencie, ale voucher można dać. Czekajcie, ja się tu zawsze gubię. A, tu. Właśnie mówiłam wam o tym sklepie. Ten sklep jest w ogóle bardzo elegancki i robi wrażenie. To jest sklep, gdzie macie naprawdę ponadczasowe modele. Piękne skóry i to w ogóle jest polska rodzinna firma. I mi teraz też przyszło do głowy, jak tutaj weszłam i zobaczyłam tą piękną torbę na laptopa. Mega mi się podoba i uważam, że to też byłby fajny pomysł na prezent. Oprócz, słuchajcie, butów, jeżeli na przykład nie chcielibyście zrobić tego w formie vouchera, to macie też tutaj mnóstwo fajnych akcesoriów, skórzane paski, czy na przykład zobaczcie, macie mega ładne skarpetki. Są też akcesoria do pielęgnacji. Bardzo ładne w ogóle są te torby. Bardzo mi się podobają. Teraz, słuchajcie, żałuję, że tutaj nie przyszliśmy z Jurim przed ślubem i że nie wiedziałam o istnieniu takiego sklepu, bo naprawdę przepiękne rzeczy. Jeżeli szukalibyście prezentu dla eleganckiego mężczyzny, który ceni sobie takie jakościowe produkty, to naprawdę przepiękne. W ogóle duże wrażenie na mnie zrobił ten sklep. Naprawdę jest tutaj sporo sklepów, które oferują fajne prezenty dla facetów. Idę teraz do sklepów, które bardziej są w klimacie mojego męża. No nie mogłam przejść obok nich obojętnie, ale super. Zobaczcie, jak mi pięknie idzie szukanie prezentu dla Jurija. Mega mi się te konwersy podobają. Ogólnie jak nie jestem jakąś gigantyczną fanką e, tej marki, ale tutaj ten sklep jest naprawdę Mega ładne i jest bardzo dużo ładnych rzeczy. Bardzo mi się podobają te złote konwersy, ale jest też naprawdę dużo takich zimowych fajnych butów. I sporo akcesoriów, na przykład właśnie czapki, skarpetki, czyli takie po prostu, wiecie, klasyki prezentowe. Widziałam w konwersie t-shirt, który wiem, że by się spodobał Juriowi, ale e, chciałam bardzo pójść do Run Colors, bo wiem, że ostatnio Juri sobie popatrzył jakieś Timberlandy i bardzo mi się podobały. I widział je właśnie tutaj, w tym Run Colors. To jest bardzo, bardzo duży ten sklep. Prawdę mówiąc, zastanawiałam się, czy nie kupić po prostu mu vouchera tutaj do tego sklepu i żeby sobie sam nie przyjechał, nie przymierzył i nie wybrał butów dla siebie. Wybór jest tutaj po prostu ogromny. Ogólnie jeżeli chodzi o rzeczy dla facetów, to w Run Colors macie naprawdę dużo butów, czapek, bardzo dużo skarpet. Ja w ogóle uważam, że takie skarpetki są fajnym dodatkiem do prezentu. No generalnie skarpetki na święta to jest taka, wiecie, klasyka. Tutaj jest naprawdę dużo fajnych wzorów. No i wiem, że Juriowi bardzo się podoba e, ta kurtka z Alpha Industries, bo wiele razy mi o tym mówił. Ostatnio, słuchajcie, nawet mi pokazywał zdjęcie w internecie tej kurtki i mówił, że chciałby przymierzyć. Wjechałam właśnie na drugie piętro i jestem w Beauty Hallu i idę na recepcję, ponieważ tutaj na recepcji możecie kupić właśnie taki voucher, kartę podarunkową na zakupy po prostu w Elektrowni Powiśle, bo stwierdziłam, że tak, co najmniej trzy sklepy tutaj są, gdzie wiem, że Juriowi by się coś spodobało i ciężko mi będzie podjąć decyzję, czy by wolałby taką kurtkę na przykład, bo wiem, że bardzo ją chciał, więc po prostu określę konkretny budżet i dam mu taką kartę podarunkową. Ale słuchajcie, jak już tutaj weszłam i zobaczyłam, jak to jest pięknie, jestem tu trzeci raz już w grudniu. <laughs> Tutaj w ogóle nagrywane było moje intro na Vlogmas i w tym roku, i w tamtym roku, bo uważam, że jeżeli chodzi o Elektrownię Powiśle, to naprawdę to jest miejsce, gdzie jest tak piękny, świąteczny klimat. Tutaj są zawsze tak śliczne dekoracje. Jest w ogóle przepyszne grzane wino i naprawdę fajnie też tutaj wpaść po prostu na grzane winko, kawkę i trochę popodziwiać, jak tu jest ładnie. Odebrałam właśnie voucher, zaraz wam pokażę, jak on wygląda, ale mega mi się spodobała bluza w Weekdayu. Niebezpiecznie jest tutaj przyjeżdżać, bo jest tu dużo ładnych rzeczy i sama mam ochotę sama sobie zrobić prezent. E, zobaczcie, on wygląda w środku w ten sposób. Tak wygląda, z tyłu mam podaną kwotę. Ja uważam, że to jest bardzo taka bezpieczna forma prezentu, właśnie podarowanie takiej karty podarunkowej czy voucheru na coś, ponieważ no tak naprawdę my mamy sto procent pewności, że osoba, której podarujemy coś takiego, będzie zadowolona, bo sama sobie będzie mogła wybrać to, co chce. Wiem, że tak jeszcze mamy swoich zwolenników i przeciwników. To też na pewno zależy, komu chcemy podarować ten prezent, jakie z tą osobą mamy relacje i tak dalej. No wiecie, ciężko tak generalizować w tej kwestii, ale jeżeli nie macie pomysłu na prezent, to uważam, że lepiej dać właśnie taki, taką właśnie kartę podarunkową niż Wybierać coś totalnie na siłę, co się tej osobie nie przyda. A jeżeli chcecie więcej pomysłów na prezenty na święta, to na stronie Elektrowni Powiśle macie coś takiego jak prezentownik i macie tam naprawdę fajne pomysły na prezent w różnych przedziałach cenowych. Także wrzucę Wam linka w opisie tego filmu, jeżeli będziecie chcieli, to możecie się zainspirować. Jeżeli jesteście z Warszawy, to zachęcam Was do tego, żeby tutaj przyjść, bo naprawdę sklepów i pomysłów tutaj jest całe mnóstwo i można tutaj kupić super prezent. A jeżeli nie jesteście z Warszawy, to pamiętajcie też, że pomysły na prezent, które są w tym prezentowniku, możecie również taki prezent zamówić online. Ja, słuchajcie, wracam do domu, dam Jurijowi prezent. Znając jego, to będzie chciał od razu tutaj przyjechać i coś sobie wybrać. Dam w ogóle Jurijowi ten prezent już dzisiaj, ponieważ no tak naprawdę na pewno Mikołajek ani moich urodzin jakoś nie spędzimy pewnie razem i nie będziemy, wiecie, celebrować tego dnia, <laughs> dlatego że ja będę miała start sklepu i bardzo dużo pracy. Już Jurijowi powiedziałam, że no przepraszam go, ale będę wyłączona te dwa dni, więc podaruję mu ten voucher już teraz, tak żeby mógł sobie tutaj przyjechać na zakupy. Może uda mi się jeszcze z nim przyjechać, jak zrobimy to trochę wcześniej. No i zobaczymy jego reakcję. Jeszcze, słuchajcie, stwierdziłam, że jestem maksymalnie głodna, więc poszłam na food hall i tutaj są pierożki, dim sumy i to są najlepsze dim sumy. Naprawdę są rewelacyjne, ostatnio jedliśmy. Jakby ktoś chciał z Was spróbować, to tutaj macie dim sum box i petarda. Te pierożki to jest po prostu złoto. Ale się najadłam, ale dobre było. Bardzo. Wracam do domu. Mam nadzieję, że prezent mikołajkowy się Jurijowi spodoba. Ciekawa jestem, co wybierze bardzo. Może się tak okaże, że w ogóle wybierze jakiś totalnie inny sklep, do którego ja nawet nie weszłam. Bardzo Wam dziękuję, kochani, za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że trochę Was zainspirowałam. Muszę Wam powiedzieć, że jak Elektrownia Powiśle zaprosiła mnie do tej współpracy, to mega się ucieszyłam, bo ja naprawdę bardzo lubię to miejsce i lubię je bardzo, jeżeli chodzi o zakupy, ale też bardzo lubię ten food hall, który tutaj jest, bo jest przepyszne jedzenie, jest też w ogóle super jedzenie meksykańskie tutaj. Jest pyszne burrito. Ostatnio właśnie chłopaki jedli, jak nagrywaliśmy tu intro. A poza tym jakoś mam taki sentyment po prostu tej elektrowni, bo i rok temu tutaj było moje intro vlogmasowe i teraz taki mam, no wiecie, jak mi się kojarzy bardzo z vlogmasem to miejsce i zawsze tu jest tak ślicznie, także mega fajnie. Dziękuję Wam jeszcze raz, dajcie znać, który z pomysłów najbardziej Wam się spodobał, a ja całuję Was bardzo mocno, życzę Wam cudownego dnia i widzimy się już jutro w kolejnym vlogmasie. Buziaki, pa!
Can you feel it too? Girl, I won't let you go. When the sky comes alive, let's have a jolly holiday. Holiday. Holiday.